Witamy Państwa na naszej kolejnej konferencji, konferencji drużyny teamu Koalicji Obywatelskiej na nadchodzące wybory siódmego kwietnia. Dziś w nietypowej scenerii porzuciliśmy przytulne zakątki hotelowe, instytucji kultury, jak Środowiskowy Dom Kultury i jesteśmy wprost na najstarszym tarnobrzeskim osiedlu. Do tej kadencji osiedlu nazywanym najbardziej zielonym osiedlem spośród dzielnic Nadwiślańskiego Grodu. Przywiśle ma dla mnie osobiście, ale też również dla kandydatek, które wśród całej ekipy startują z tego osiedla do Rady Miasta, ma dla mnie osobiście ogromne znaczenie, gdyż przez dwadzieścia lat w czasach spędziłem tu dzieciństwo, spędziłem tu najpiękniejsze lata nastoletnie i z ciężkim sercem wyprowadzałem się na osiedle Dzików. Szanowni Państwo, dziś tak nietypowo chcemy wykorzystać nie tylko do prezentacji własnego programu pierwszy dzień wiosny, ale chcemy również zainicjować taką akcję społeczną, a jednocześnie zadeklarować, jak będziemy chcieli podchodzić do kwestii zieleni w mieście w przypadku, kiedy tarnobrzeżanki i tarnobrzeżanie obdarzą nas zaufaniem siódmego kwietnia. Mianowicie dzisiaj symbolicznie chcemy posadzić w dwóch miejscach, przy bloku Skalna trzynaście i między blokami Skalna jeden i Skalna trzy, posadzić siedem drzew, drzew, które kwitną, ale nie, nie owocują, Picardi z łacińskiego. Witamy naszego kandydata do sejmiku. Natomiast idea jest taka, że każdy radny po tej kadencji, każdy kandydat z Komitetu Koalicji Obywatelskiej na terenie swojego zamieszkania posadzi jedno drzewo. W ten sposób no, przybędzie dwadzieścia dziewięć drzew nowych, które miejmy nadzieję przyjmą się i przez kolejne lata będą uzieleniać piękną okolicę zamieszkania. Jak Państwo pamiętacie, w programie związanym z Zielonym Tarnobrzegiem deklarowaliśmy, że chcemy po pierwsze podejść zupełnie inaczej niż odchodzące władze miasta do tematu miejskiej zieleni. Po pierwsze chcemy przywiązać większą wagę do pielęgnacji zieleni, do tego, że drzewa mają prawo chorować, a, a niestety najczęstsza odpowiedź na chorujące drzewa w Tarnobrzegu to jest, krótko mówiąc, decyzja o ich wycince. Jak również chcemy powiązać, nazwijmy to, Zielony Tarnobrzeg z inwestycjami bez uszczerbku dla starego drzewostanu. Nieprzypadkowo jesteśmy na osiedlu Przywiśle, gdzie, jak Państwo pamiętacie, przed rokiem mieszkańcy bardzo mocno protestowali przeciwko propozycji wycinki no ponad dwieście, blisko, niektórzy mówili trzysta drzew. Była to decyzja bezmyślna, szczególnie jeśli chodzi o techniki dzisiaj, na przykład wymiany instalacji mediów czy, czy innych nośników podziemnych. Dziś nie trzeba drzew wycinać w normalnych, cywilizowanych, rozwiniętych gospodarczo miastach. Tak naprawdę takie operacje infrastrukturalne odbywają się formą przekopową i wcale nie jest to forma droższa od tego, jak zdejmowanie chodników, wycinanie wieloletniego drzewostanu. Jak Państwo pamiętacie, zdecydowana reakcja mieszkańców Przywiśla spowodowała, że prezydent miasta wycofał się z pierwotnej decyzji o wycince blisko trzystu drzew, po to, żeby uszczęśliwić mieszkańców tegoż pięknego osiedla i wybudować im ścieżkę, ścieżkę rowerową. Tak naprawdę ten protest mieszkańców skończył się tym, że zadanie inwestycyjne, które miało być realizowane już przed rokiem, nie było zrealizowane. Teraz są zapowiedzi, że miasto, ale też mieszkańcy pewnie dzisiaj będą pytać na zebraniu mieszkańców Przywiśla o godzinie siedemnastej, na podstawie jakiej dokumentacji, co się zmieniło w stosunku do pierwotnych założeń, jakie miały miejsce i jakie były prezentowane ze strony naczelnika i prezydenta miasta. Tych sytuacji było znacznie więcej, szanowni państwo, choćby kwestia związana z e, ulicą Kochanowskiego. E, a więc jak państwo pamiętacie, media tarnobrzeskie, w tym państwo, bardzo mocno relacjonowały tą sprawę, jeśli chodzi o wycinkę drzew już po rozpoczęciu okresu lęgowego. Ja nie zamierzam nic sugerować, mogę tylko zadeklarować, że jeśli mieszkańcy siódmego kwietnia powierzą mi możliwość sprawowania władzy wykonawczej w mieście, to wówczas tej sprawie w czasie przeszłym oczywiście tych drzew już od nowa nie odrodzimy, natomiast przyjrzymy się, jak to się stało, że w takim okresie te wieloletnie drzewa były wycinane już po rozpoczęciu okresu lęgowego i jak to było z tymi dokumentami wysta- wystawianymi przez speców od tego, czy doszło do zagnieżdżenia na tych drzewach, czy też nie. Dzisiaj nic nie sugeruję. Mam wiele wątpliwości, tak jak Państwo jako tarnobrzeskie media, które relacjonowały tą skandaliczną wycinkę z ubiegłego roku z ulicy Kochanowskiego. Natomiast na pewno do tej kwestii wrócimy. Szanowni Państwo, problem zieleni to nie tylko kwestia związana z Przywiślem, to jest też kwestia egzekwowania przez miasto, które w wyniku decyzji administracyjnej, wyrażając zgodę różnym podmiotom, potencjalnym inwestorom, osobom prywatnym na wycinkę Szeregu starszego drzewostanu jest wręcz zobligowane do tak zwanych nasadzeń zastępczych. I z tymi, szanowni państwo, nasadzeniami zastępczymi, no niestety, jak przypadek tak zwanej obwodnicy pokazuje, bywa różnie. Czasami mieszkańcy zwracają uwagę i kontaktują się z nami, że są to, krótko mówiąc, jakieś popularnie określane chabzie, bliżej niewiadomego pochodzenia elementy, które niekoniecznie muszą zafunkcjonować w zielonym ekosystemie. Jeśli Państwo prześledzicie to, co rośnie wokół e, tak zwanej drogi obwodowej, no to można uznać, że tych wątpliwości jest bardzo wiele. Konkret z naszej strony, szanowni Państwo, poza oczywiście wpisywaniem się w dzień wiosny, pierwszy dzień wiosny i posadzeniem tych symbolicznych dziewięciu wiśni, to to, że będziemy chcieli każdego roku posadzić minimum, zaczynamy od trzystu drzew na terenie miasta i każdego roku będziemy sukcesywnie chcieli tą liczbę podwajać, począwszy w kolejnym roku będzie to sześćset. I oczywiście ktoś zada pytanie, jak chcemy to robić. W sposób zorganizowany, zaplanowany, razem ze wspólnotami mieszkaniowymi, razem z dwoma tarnobrzeskimi spółdzielniami mieszkaniowymi, razem z T T B S-em, a więc Tarnobrzeskim Towarzystwem Budownictwa Społecznego, jak również chcemy wejść w bardziej zaawansowaną współpracę z kierownictwem Nadleśnictwa Lasów Państwowych, jeśli chodzi o Zwierzyniec, a również jako zarządzający właściciel miasto nad jeziorem, myślę, że niewiele tam zostało zrobione od dwa tysiące czternastego roku. Przypomnę, te drzewa, które były sadzone, to były ostatnimi drzewami, które nad jeziorem Tarnobrzeskim się pojawiły. Myślę, że warto poza wykonywaniem betonozy parkingowej i zamiany terenów zielonych na mocno bitumiczne pomyśleć o tym, aby w tych wszystkich projektach, które obecna odchodząca władza miasta prezentuje bardzo często i bardzo gęsto, uwzględnić walory zielone. Tak jak Państwo pamiętacie, na prezentacji naszej publicznej konwencji programowej mówiliśmy o obszarach, zielonych enklawach na placu Bartosza Głowackiego. No i teraz okazuje się, że wywołaliśmy temat, prezydent zrozumiał, że nie można nic robić bez konsultacji społecznych. My też chcemy również Tarnobrzeg zmieniać w zielony Tarnobrzeg poprzez konsultacje społeczne z osobami zainteresowanymi. Natomiast mamy duże wątpliwości co do tej koncepcji architektonicznej przebudowy za ciężkie pieniądze, których miasto nie ma, całego placu Bartosza Głowackiego. Tak jakby nie można tworzyć zielonych enklaw na tym placu, nie przy, nie, ponownie nie przebrukowując go tylko dlatego, że ktoś kiedyś dwadzieścia kilka lat temu zdecydował, że kostka będzie przypominała swoją barwą kolor czerwony, stąd też to popularne określenie jako plac czerwony. Przypomnę, że na to poszła Potężna kwota z dwudziestoczteromilionowej emisji obligacji e, miejskich, e, jakie zostały w dziewięćdziesiątym ósmym roku przez miasto wyemitowane. A teraz okazuje się, że ta kostka ma być zdarta, bo trend jest na jasno, biało, w związku z tym e, takie są koncepcje obecnych władz. Kto będzie realizował rewitalizację planu, e, placu Bartosza Głowackiego? No przekonamy się wszyscy e, już e, po siódmego kwietnia, kiedy mieszkańcy zdecydują, komu powierzą na kolejne pięć lat e, losy, e, w czyje ręce losy miasta zostaną powierzone. Tak jak mówiłem, szanowni państwo, nasz konkret to trzysta drzew w pierwszym roku nowej kadencji samorządu, a tutaj symbolicznie w pierwszy dzień tą akcję nie ograniczamy do osiedla Przywiśle. Dziękujemy Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, która bardzo sympatycznie zareagowała, kiedy zwróciliśmy się do władz spółdzielni, aby na jej terenie można było wskazać miejsca, w których będziemy mogli, bo oczywiście te dzisiejsze symboliczne posadzenia są ustalone z właścicielem terenu. Wiedzieliśmy, że trwa kampania wyborcza, więc zgodnie z kodeksem postępowania administracyjnego, gdybyśmy wybrali sobie teren miasta, zapewne te terminy byłyby zawiłe i moglibyśmy na pierwszy dzień wiosny nie zdążyć. Stąd też śmiało skierowaliśmy swoje kroki w kierunku spółdzielni mieszkaniowej, która ochoczo przystała na naszą propozycję, więc dwadzieścia dziewięć drzew. Oczywiście jeśli chodzi o kandydatów z osiedli w zabudowie jednorodzinnej, rozważamy, bo tam nie ma terenów niestety spółdzielczych. W większości to są miejskie lub placówki instytucji użyteczności, gdzie prezydent musi zdecydować, czy wyraża zgodę na takie czy inne nasadzenie. Być może w ten sposób zostaną wzbogacone inne formy, e, jeśli chodzi o, o tarnobrzeski drzewostan.
Czy jest tutaj zgoda, bo czy tutaj gdzieś nie jest planowana przypadkiem w miejscu tych nasadzeń ścieżka ro, rower, pieszo-rowerowa gdzieś tutaj? Według planu?
Znaczy, według planu spółdzielnia mieszkaniowa na tą chwilę no, nie miała takiej informacji, więc spółdzielnia nam wskazała te miejsca jako miejsca, które będą, e, nie będą kolizyjnymi miejscami z punktu widzenia czy odległości do bloku lokatorów. E, tak jak Państwu mówiłem, e, bo któryś z panów pytał mnie, jeśli chodzi o, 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 o akurat to drzewo, jest to śliwa wiśniowa Pisardi i jest to, jest to drzewo, które kwitnie, a nie rodzi owoców, więc też nie będzie kwestii związanych z latającymi owadami, które tutaj mogłyby ewentualnie mieszkańcom okazać pewną niewdzięczność. O tak.
Mhm. Ja bym chciał zapytać o kampanię wyborczą, bo tu się już pojawiły słuchy, że już mamy pierwszy pro, e, proces w trybie wyborczym i pan jest e, na ławie, można powiedzieć, oskarżony. Czy mógł pan coś więcej powiedzieć na ten temat? Czy to prawda w ogóle jest?
Znaczy na ławie, oskarż- na ławie oskarżonych nie jestem. E, Rzeczywiście mogę potwierdzić, że jak, jakiś tak dziwnie prezydent reaguje na swoją działalność w Stowarzyszeniu Moje Miasto. Jak Państwo pamiętacie, e, ja wielokrotnie podkreślałem e, prominentność pana prezydenta Dariusza Bożka w kontekście jego udziału, w, wieloletniego udziału w tym stowarzyszeniu. I, i ta wypowiedź spowodowała, że e, służby pana prezydenta, sztabowcy doszli do wniosku, że, że wystąpią z wnioskiem w trybie wyborczym. Ten tryb wyborczy ruszył, jest procedowany. Myślę, że w przyszłym tygodniu możemy spodziewać się kolejnej odsłony. Jesteśmy po, po jednej posiedzeniu. Oczywiście dla nas argumentacja prezydenta jest nie do przyjęcia. Zresztą, szanowni państwo, jeśli mówimy o trybie wyborczym, to tryb wyborczy jest wykorzystywany wielokrotnie w kampanii wyborczej do sprostowania oczywistych, krzywdzących wizerunkowo wypowiedzi. No, jeśli ktoś funkcjonował <laughs> jedenaście lat i dwa miesiące jako wiceprezes stowarzyszenia, to nie ma to większego znaczenia, czy w tym stowarzyszeniu funkcjonował jedenaście lat, czy dwanaście lat. Chyba że to stowarzyszenie dzisiaj w kontekście tej kampanii wyborczej jest dla urzędującego jeszcze prezydenta miasta elementem życiorysu bardzo dokuczliwym. Tak jak widzicie Państwo, pięć i pół roku temu Platforma Obywatelska zdecydowała się poprzeć Dariusza Bożka. Przez te, te pięć lat prezydentowi Bożkowi nie było po drodze z Platformą Obywatelską. Bardziej lubiał wręczać honorowe tytuły honorowych obywateli różnym młodym prominentom miasta, PiSu, przepraszam, a z ramienia miasta. Choć pod koniec kadencji zauważyliśmy taki element, że kiedy kamery telewizyjne były wyłączone, po spotkaniu w kolejce do podpisu dedykacji do Donalda Tuska pojawił się rzeczywiście prezydent. Już jesteśmy przyzwyczajeni jako środowisko polityczne, że pan prezydent nie jest stały w uczuciach, jest zmienny, jeśli chodzi o te preferencje. Natomiast, drodzy państwo, ja nie będę przesądzał. Sąd rozstrzygnie, czy, czy poprzez przypomnienie prezydentowi miasta faktu jego członkostwa w zarządzie Stowarzyszenia Moje Miasto, czy w jakiś sposób uraziłem jego osobę, czy dotknąłem go osobiście, czy też tylko instytucjonalnie. To wszystko, szanowni państwo, od tego jest sąd. Ja nie będę wyręczał sądu. Mamy mocne, mocne argumenty, że krótko mówiąc, ktoś, kto doradził prezydentowi miasta, żeby skierować w trybie wyborczym ten wniosek do sądu, No chyba popełnił, nie przemyślał do końca tej decyzji, ale to nie jest jakby nasz problem. Ja mogę zadeklarować, na dzisiaj mogę tylko tyle powiedzieć, bo jak Państwu powiedziałem, jesteśmy przed główną pierwszą rozprawą, bo, bo pierwsze posiedzenie sądu trwało zaledwie kilka minut. Nie chciałbym poprzez media informować strategii naszej w tej mierze, ale jestem otwarty, na pewno, Szanowni Państwo, po rozstrzygnięciu tego zgłoszenia w trybie wyborczym ja będę do Państwa dyspozycji. Na pewno spotkamy się, myślę, w scenerii bardziej prawniczej niż przyrodniczej, na schodach tego wysokiego budynku i wówczas Państwu przypomnę i całą historię mojego miasta, i całą historię stowarzyszenia, które było wydawcą tej chlubnej gazety Niecodziennik, i skład tego stowarzyszenia, i, i kto komu co zawdzięcza w tym stowarzyszeniu. Ale to dzisiaj nie jest tematem konferencji, dlatego proszę mi wybaczyć. Czekamy na orzeczenie niezawisłego, niezawisłego sądu.
Czy to prawda, że pani Potańska nie jest już członkiem Platformy Obywatelskiej?
Tak, Szanowni Państwo, w Platformie Obywatelskiej obowiązuje zasada, że jeśli ktoś działa na szkodę Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, to Prezydium Zarządu Krajowego na czele z przewodniczącym Donaldem Tuskiem takie osoby wyklucza. No, decyzja o starcie indywidualnym każdego członka Platformy e, na podstawie tego, co mnie informowano, ponieważ ja nie jestem e, organem decyzyjnym w tej kwestii, e, takie decyzje podejmuje Prezydium Zarządu Krajowego, jak wspomniałem, i osobiście e, decyzję podpisuje przewodniczący Donald Tusk. W związku z tym, z tego, co informowano i przekazano mi do wiadomości, tak pani Potańska decyzją przewodniczącego Tuska została usunięta z Platformy.
Mhm. Niedawno minęło sto dni od e, powołania rządu. Pan Donald Tusk w swojej kampanii mówił o konkretach, o stu konkretach na sto pierwsze dni. Wy również mówicie o sześćdziesięciu konkretach. Czy jakie mieszkańcy mają gwarancję, szansę, że, że, że zostaną wasze zrealizowane, skoro wiemy wszyscy, jak się skończyły te sto konkretów za sto dni?
To znaczy, po pierwsze, my nie sugerujemy się nazwą stu konkretów, ponieważ w dwa tysiące czternastym roku, ja wyjaśnię genezę nazwy naszego programu wyborczego. Jak Państwo pamiętacie, w dwa tysiące czternastym roku proponowaliśmy mieszkańcom czterdzieści osiem konkretów na czterdzieści osiem miesięcy nowej kadencji. I bardzo proste skojarzenia, skoro dzisiaj dzięki rządom PiSu kadencja samorządu nie jest czteroletnia, tylko jest pięcioletnia, zaproponowaliśmy sześćdziesiąt konkretów na sześćdziesiąt miesięcy nowej kadencji, nie sześćdziesiąt dni. Ja myślę, że te częściowo najistotniejsze konkrety, które Donald Tusk, jak związane na przykład z podwyżkami, z realizacją pewnych zobowiązań w stosunku, jeszcze nie do końca, ale w stosunku do środowiska oświatowego, rząd to realizuje. Natomiast Drodzy Państwo, rząd jest w Warszawie, rząd jest tworzony przez koalicję kilku ugrupowań i zawsze będą następowały tarcia, ale jestem przekonany, że, że skończy się kampania samorządowa i, i, i większość tych konkretów, które nie zostały zrealizowane. Mam tu na myśli, ponieważ Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska jest zawsze po stronie kobiet, to, że dochodzi koalicyjne tarcie między Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, liderem tego ugrupowania Szymonem Hołownią, marszałkiem Sejmu, a, a, a częścią koalicji ze strony Lewicy i, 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 i tutaj sekundującego Koalicji Obywatelskiej, no to jest rzecz naturalna. No, w każdej kampanii każdy chce się czymś wyróżniać, tak? Natomiast jestem przekonany, że kiedy skończy się kampania samorządowa, koalicja, tak jak do tej pory, realizowała szereg wspólnych postulatów, zagadnień. Będzie to wszystko realizowane. Natomiast co do naszych postulatów, no szanowni Państwo, my jesteśmy tu, realnie mieszkamy w Tarnobrzegu, jesteśmy osiągalni, nie składamy deklaracji bez pokrycia. W przeciwieństwie bardzo wielu osób, my mamy tą siłę sprawczą, której nie ma żaden inny, czy kandydatka, czy kandydat. Po prostu nie ukrywamy naszych sympatii, preferencji. Jesteśmy członkami lub sympatykami Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Stąd też, e, jeśli miałoby się miastu udać ruszyć z zastoju gospodarczego, to my jesteśmy tego gwarantem. Nie sądzę, żeby osoby, które e, poprzez swoją wcześniejszą działalność e, umizgiwania się do Mateusza Morawieckiego, do różnych ministrów, dzisiaj miały większe przełożenie w Warszawie w czasach Koalicji Obywatelskiej, aniżeli to przełożenie możemy mieć my jako środowisko Tarnobrzeskiej Platformy.